Odkrywamy pudełeczko z kolejkami numer 7. Co tu mamy za skarby? Na starcie to mamy prawdopodobnie takie krapki dekoracyjne, żeby pokazać, jak to wygląda. To jest takie podłoże pod makietę i na tym sobie możemy zbudować osiedle. Albo na przykład wkleić krowy i udawać, że to łąka. Prawdziwa. Cóż mamy dalej? O, no w końcu jest pudełeczko naprawdę z kolejkami. I tak, mamy tutaj na przykład tetetkę, znaczy przepraszam, H0. To jest Piko. Mamy tu platformę długą i chłodnię. Bułgarska, nie, rosyjska, CCCP. Mamy znaczek. Tu mamy kolejną chłodnię, ale zdekompletowaną, uzupełni się. Mamy wagon osobowy, stary, SNCF Pikowski. Dosyć prosta konstrukcja. Mamy lokomotywkę Piko z symbolem BN 150, taka malutka, bardzo, że tak powiem. Ale mamy też większą. O, w jakiejś gazety schowane skarby. BR 130 Piko. Na 6 kołach, 6 osiach. No i wydaje mi się, że w dość ładnym stanie. Wystarczy ją wyczyścić. Cóż, tu mamy kolejną gazetę. Tu mamy Nohaba, też Piko firmy w skali H0. No jak widać, jest zdekompletowany, tutaj rozwalony jest jeden wózek. Może to naprawię, a może po prostu będzie jako dawca części do innych. No, kolejna gazeta. A kurczę, tutaj mamy dość fajny dźwig. To jest ogółem produkcja prawdopodobnie Roko lub Słowenia. Muszę zajrzeć pod spód. Tak, to będzie Made in Austria, więc będzie to robione pod Roko. Taki wagonik tutaj na dwóch trzyosiowych wózkach. Dosyć fajna konstrukcja. Tutaj do niego powinien być jeszcze taka, powinna być platforma, na której ten hak sobie leży. Tutaj mamy takie podstawowe bardzo wagoniki Piko. To jest z tymi, widzicie tutaj przerwami, to jest do przewozu bydła wagon. Tak Zwany. To stary Piko, to podejrzewam, że to jeszcze lata 70. Tu mamy wagonik towarowy kryty zwykły. Mamy kolejny tutaj spalinowóz. Tutaj mamy BR-118. W tak zwanej wersji panorama, czyli szyby są takie nieokrągłe, tylko wcięte tutaj. No fajnie, bo to jest taka odmiana. On występował jako niebieski, jako czerwony i właśnie w odmianie zwykłej lub w odmianie panorama. Taki jak tutaj mamy. Kolejna gazeta. Widzę, że tu głównie wagoniki będą. Tak, tu mamy, jak widać, wagon osobowy pierwszej klasy, czechosłowacki, CSD. Stare oznaczenie. To jest Schicht, firma, która robiła pod Piko. Znaczy to była oddzielna firma, ale w tamtych czasach no był trochę zamordyzm, także wychodziło to we wspólnych po prostu katalogach Piko z lat 80., 90. Co tutaj mamy? O, tu mamy elektrowóz E44. Pantografy powinny być, o, widzę też tutaj drobne, drobne braki, ale ogółem pantografy działają, czyli się składają i rozkładają. Działa to tak, że jeżeli na makiecie mamy trakcję kolejową, czyli druty sobie postawimy wzdłuż torów, to ta lokomotywa może również z tych drutów pobierać energię elektryczną. Zarówno z torów, jak i z tych drutów trakcyjnych. Dobrze, mamy tutaj coś kolejnego. Magazyn. To było odkładane całkiem niedawno, bo widzę, jest 2015 rok data, więc tylko 10 lat temu. Mamy dwa wagony osobowe, tylko że oczywiście ten towar kupowałem już jako używany. W tym roku oczywiście, tak? Bo to są też lata 80. Wagonik Mitropa, czyli to taki, że tak powiem, restauracyjny. Jeżeli zajrzymy tutaj w środku, to te wypustki imitują lampki na stolikach wewnątrz wagonu, tak? A tu mamy to samo, ale już zwykły przedziałowy wagonik. Odkrywamy, co jest dalej. No, mamy tutaj fajną lokomotywkę BR-120. Tutaj widzę, że na dachu brakuje sygnałów, trąbek dwóch. Pewnie ma jeszcze jakieś inne drobne ubytki, ale ogółem całość wygląda, że tak powiem, delikatnie dobrze. Odkładamy. Mamy kolejną gazetę, ale tu jest tylko zasilacz. No, poprzedni właściciel musiał go pomalować na czarno, bo on w takim kolorze przynajmniej nie przypominam sobie, żeby występował. Widać zresztą, jak się tutaj ten kolor odcina. Tutaj nam poprzedni właściciel zostawił. Zasilacz czarny, ja wiem, no, na dzisiejsze czasy może pasuje.
Mamy kolejny zasilacz, tym razem F2. No, trochę mocniejszy. No i z lepszym zakresem regulacji prędkości. Dobrze, tutaj mamy choinki. Choinki, różne drzewka. Na razie to chowamy, bo to jest, że tak powiem, mówiąc delikatnie, przynajmniej dla mnie nieciekawe. To jest do tego wagonu. Powinno być tutaj wstawione. Prawdopodobnie będzie. Tutaj mamy pikowskie kontenery dwa. Też na platformę. Dobrze, tutaj mamy kolejną lokomotywę. Aha, to będzie V-ka. Już widzę. To jest V200. Stare. Stary Piko, naprawdę. To lata 70. prawdopodobnie jeszcze. Mamy startówkę. Mamy tutaj fajny wagon. Taki sypny. To jest Liliput. Dobrze, tu mamy trochę jakiś złomik, czyli podstawka i góra do wagonu, węglarka bez jednego koła w środku. Więcej złomiku. Tu też jakaś przeróbka, bo to jest góra od wagonu, a to jest dół od wagonu, ale to dwóch różnych wagonów. Mamy tutaj kolejny wagonik. Na razie w częściach. Aha, jeszcze bardziej w częściach. Dobrze, ale tutaj, że tak powiem, cała konstrukcja dosyć prosta jest, tak. Wygląda to w ten sposób. Znaczy, to jeszcze nie wygląda do końca tak jak trzeba, ale po tak jakby obróbce, czyszczeniu może będzie. Dobrze, tu coś jeszcze mamy. Dobrze, tak, V100. Czyli taka odmiana BR110, że tak powiem, z tymi tutaj metalowymi poręczami. O, ładny stan. Nawet dach jest prawie cały. Prawie, bo czasami nie ma go w ogóle. Dobrze, tu mamy taki wjazd do tunelu. O, nawet są dwa, czyli komplet. Dobrze, tutaj widzę, już od jakiegoś czasu leży tetetka. Także wam może pokażę, jak to wygląda, bo tu mamy dwie takie same lokomotywy, tylko w dwóch różnych skalach. Na górze jest skala H0, czyli 1 do 87, a na dole jest tetetka, czyli 1 do 120.
No takie akurat, że tak powiem, fajne spotkanie. Dobrze, tu mamy taki malutki parowozik w skali TT. I mamy też do TT-ki, widzę tutaj wagoniki. Czyli w tej mniejszej skali. Ten widzę też, poprzedni właściciel go przemalował. To nie jest oryginalny kolor. Dobrze, mamy jeszcze troszkę H0. Takie złomiki, że tak powiem, troszkę w częściach, dwie chłodnie i wagon pomocniczy. Kolejny kontener. Domek letniskowy. Wiecie, to takie były komplety. I sobie można było na makiecie zrobić ośrodek wypoczynkowy. Kolejny wagonik. Niekompletny. Tu mamy przejazd kolejowy niekompletny. Mamy kolejny zasilacz FZ1 z jakimiś torami. Dobre zasilacze. Trzeba go tylko prawdopodobnie wyczyścić. Oczywiście najpierw sprawdzić. Mamy jakiś kolejny przemalowany wagon. I tutaj mamy, co tu mamy? Taką nastawnię, czyli budynek, który stawia się nad linią torów. Jak tutaj tory będą, to sobie fajnie będzie mogła lokomotywa z wagonami przejeżdżać pod tym budyneczkiem. Tu mamy kolejny domek letniskowy i budkę. Nawet jest do niej dach, ale niestety niekompletny. Widać, jest połamany. Dobrze, tutaj dach. Mamy kozły oporowe do tetetki, czyli końcówki toru. Tak, stawiamy je sobie na koniec toru i dalej lokomotywa nie pojedzie. Mamy jeszcze jeden wagonik H0. Tu jeszcze mamy też te mniejsze do tetetki. No. Dobrze, tu co mamy? No, prawdopodobnie ten budynek, który jest na obrazku. Tak, zgadza się. Ale oprócz tego, że jest budynek na obrazku, to mamy jeszcze rozjazdy, widzę, do tetetki. Może kiedyś zrobię film, jak to wszystko podłączać. Oczywiście dla laików, bo no, ci, co już się znają, to się znają. Tak, to jest zwrotnica. Akurat prawa, pudełko od lewej, ale mamy tu kilka zwrotnic, więc pewnie parkami są. Mamy kawałek mostku.
Na trytytki zrobionym torem. Mamy też, widzę tutaj dworzec. Kolejna zwrotnica, dworzec. Z odpiętym daszkiem. Okej. Została nam tutaj jeszcze z fajnych rzeczy lokomotywa, a właściwie to parowóz. Zaraz zobaczymy, w jakim on jest stanie. A wygląda na to, że ładnym. Dobrze. I prawdę mówiąc, kończy nam się pudełeczko. Został jeszcze pulpit, kontener ostatni. No i zostały po tych wagonach i lokomotywach też części, żeby to wszystko poskładać do kupy. Oraz katalog stary Piko. No, taka ciekawostka. Tu na przykład są wagony piętrowe, między innymi w wersji polskiej, czeskiej, niemieckiej. Mamy też więcej wagonów osobowych. O, zaczynają się lokomotywy, właściwie to tutaj kończą się lokomotywy, bo jedziemy w drugą stronę, od końca do początku. Mamy tutaj tą panoramę, którą Wam pokazywałem. Mamy tutaj BR-120 i tak samo BR-130 i nawet tą BN-kę pokazywałem. Akurat w tym pudełku się trafiła, tylko wersja zdaje się była czerwona. Tak, zdaje się, tak, to jest to. Także takie dosyć ciekawe, jeżeli chodzi o kolejki, pudełko się trafiło. Tak, tu jest wersja ta zwykła, nie panorama, tak? Tu jest panorama i wersja zwykła. I też V100 z poręczami metalowymi. Jak to w katalogu, jest tego dużo. Dziękuję.